Hej, łuczka kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będzie nowy update. Tak, to jest nowy update w Brookhaven, mordy. Czemu wy mi nie mówiliście o tym, że jest nowy update? No pewnie, że jest! No dobra, tak, widzowie. Idziemy najpierw zobaczyć, jaki dom jest wolny. Oczywiście idziemy pod 14 naturalnie. I tak, widzowie. Tutaj nie ma tego domu chyba. To weźmiemy tutaj stąd. Chyba, ja mówię chyba. Chyba, chyba, chyba. Oh my gosh, oh my gosh, oh my gosh. To tak. Widzowie. Przebieramy się szybko. Dołączacie do mnie, widzę. Mnie to cieszy. Jakiś żołnierz. Czekajcie. Może da się napisać normalnie. Wojsko, o, wojsko. Wojsko. Jest coś do wojska. Dobra. Tak, widzowie. Jesteśmy w wojsku. Jak to na wojnie bywa. <laughs> Okej, tutaj trzeba nothing. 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 Tak, widzowie. Idziemy na wojnę. Tutaj wojsko. Wojsko. Widzicie, jednak jest coś z wojska. Okej, mamy coś. Tutaj, słuchajcie, musi być jakiś blond. Blond. Jak to wojsko, to musi być blond włosy. Dlatego, że, słuchajcie, mi się podobają blond włosy. I dlatego mniej więcej, że mogą być takie, czy takie? Ja myślę, że takie by pasowały bardziej. Czyli moje. Okej. Bierzemy takie, albo nie, może takie błyskotki. I teraz, widzowie, wchodzimy tutaj do wojska. No, jak na wojsko. Tak, sprawdźmy wojsko. Jak widzicie, tutaj mamy zwykły dom. Poczekajcie. Tutaj. Mamy zwykły dom z meblami. Zobaczcie. Uuu, wojskowy jakiś, mega ładny. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, zarąbczaście. O, tu nawet są ubrania. Wow, to są bronie, widzowie, ale to wygląda super. A tu jest jeszcze mapa. Mapa narodów. No dobra, weźmiemy może pistolet. Oh my gosh. Ten chce, ten chce. Widzowie, teraz mam na was strzała. Pam, pam. O. Jak nie będziecie grzeczni, to was tutaj zestrzelę. Nie wiem, no moi widzowie są najgrzeczniejsi. Tak. Weźmiemy może ten. O. Dobra. Bierzemy to.
Okej, mamy tu, widzowie, plan. Mamy tu plany, różne kawy, cappuccino różne. Ja, słuchajcie, wolę cappuccino. Okej, a co leci w TV? Coś o wojsku? Dobra, ciekawe. Shop pracz, oh my gosh, jaki on cute. Okej. Idziemy tutaj. W ogóle, au, to mnie zabolało. A gdzie to jest takie coś? Bo widziałam na takiej tuperce, że tu gdzieś jest w pobliżu. Gdzie ja jestem? I to wygląda tak złowieszczo, widzowie. Tak totalnie złowieszczo. Dobra. Idziemy stąd. Spadła stąd. Teraz, widzowie, ja przyjmuję ty. Dobra. To jeszcze było takie coś. O, dobra jest. Okej, idziemy na dół. I co? Na dole jest takie coś. To jest do strzelanki. Tak, to jest do strzelanki. Tutaj mamy start. Możemy kliknąć. Okej, klikniemy. O. Okej. Okej. Ups, przegrałam. Bo słuchajcie, tu się strzela w te takie... Zobaczcie, w te złodzieja. Złodzieja. Złowieszczych. Jeju, ale to jest ciężkie, ja widzę, tak szczerze, to jest ciężkie. Ja dopiero mam 2. Słuchajcie. Dopiero mam 3, ale to jest ciężkie. Ej, widzę. O kurde. O kurde. O kurde. O kurde. O <laughs> kurde. To jest ciężkie. To jest ciężkie. My jak na wojnie, słuchajcie, tutaj. Dobra. Dobra, to jest nudne. Ale jakby mamy tylko 7. Kurde. Zmarnowaliśmy. O, jest! 8. Fajna ta strzelba. Ta strzelba mi się mega podoba. Okej, 9. Koniec czasu. Mamy 9. Bardzo fajnie. Neat, great. Great idea. A co to jest? Ej, widzowie, to jest to. Dobra. Tu mamy strzelić w to. Zobaczcie, o. Zobaczcie, jaka ja dobra w to. Ej, widzowie, ja strzelam prawie w środek. Idziemy do następnego. Tutaj. Wow. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ja w środek strzeliłam automatycznie. Jaka ja dobra w te klocki. Ej. A w ogóle tutaj jest safe. Wy nie wiecie. Tutaj jest. Tutaj jest guzik. Tutaj jest safe. Można obrabować kogoś, ale nie mnie.
Tak. Great idea. Wiemy, gdzie jest safe w tym domu. Przez taką youtuberkę z Niemiec. Wiem o tym. Dobra. Tutaj mamy to i widzowie, tu wchodzicie. Wyciągacie broń i widzowie napieprzacie. <laughs> Co ja w ogóle mówię? Tutaj będą pojawiać się takie jakby... Takie ludziki. Shot out. Widzicie? Te ludziki. Jak strzelicie, to automatycznie widzowie znikają. Widzicie? Ła. Ła. Abi mi coś pisze, ale teraz nie mogę odczytać. Bo słuchajcie, ja tu się skupiam. Kurde, o kurde. Co to jest? Jak na wojnie, jak na wojnie, widzowie. Kiedyś może będzie wojna. Widzicie? Ale one też się pojawiają po pewnym czasie. Więc to trzeba naprawdę szybko zrobić. Dobra. Okej. O, jest ludzik. Ojej. Ale to jest fajne, bo to się właśnie... O kurde. Ten to jest cwaniak taki. A mogę przez to przejść? Mogę przez to przejść. Ale to jest epickie. To mi się bardzo podoba. Dobra. Ale tu też są takie coś. Czekajcie, chowamy broń. Inflation. Co to jest? No tu są te bacony, które ja bym chętnie zastrzeliła, ale nie mogę. Bo to by było niezgodne z przepisem. Okej. Mamy to. Mamy tu great... Uuu, ej, fajnie nabija nam tu punkty w ogóle. Zobaczcie, patrzajcie na to. Tum. Tum. Tum, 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 sahur. Jej, jaka ja widzowie jestem po prostu gumerka. Gumerka jaki mało. Okej. Okej, widzowie, tu też mamy takie bronie, takie piękne. Ale ja wolę moją. Moje, moje. Dobra. Wolę je. Hostajk. I to jest... Czekajcie, a może tą bronią będzie lepiej? Wow! Ej, tą bronią jest trochę lepiej niż moją różową strzelbą. Gdzie moją różową strzelbą? Weźmy dwójkę. Wow! Ej, ta broń jest najlepsza. Polecam wam. Okej, wow. Ej. Aha. <laughs> Czemu ja taka głupia jestem? Dobra. Okej. A co się stanie, pewnie zapytacie, jak strzelimy w niego. Gdzie on jest? Gdzie ten uchatek jest? Zobaczcie, też znika. Nie zaliczę nam tu punktu. Ale znika. I się pojawia. Fajne to jest. Okej.
Okej. A tak wygląda z daleka ten dom. Proszę. Tak właśnie wygląda on. I moim zdaniem jest bardzo fajny. Oj. Dobra. Okej. To tak, widzimy. Mamy tu to. Living. Co to jest? A. Nieważne, nieważne. Schodzimy na dół. Dobra. Wy już wiecie, co tu jest. Aha, ktoś mi tu wszedł do domu. Wypraszam pana sobie stąd. Co pan sobie myśli? Czy dodali nowe auto? Pewnie zapytacie. Ja, słuchajcie, nie wiem, ale mi się wydaje, że nie dodali nowego auta. Tak, nie dodali. Nie dodali. Gdyby dodali, to by tu mi pisało, że dodali, że coś jest takie gwiazdkowe. Dobra. Gościu, wypadł. Pierniczaj mi stąd. Kim ty jesteś? Nie znam cię. Wypadł. Bo zaraz ci dam dom zakazu. Spadaj. Spadaj stąd. Spadaj, bo wezmę glinę. Dobra. No ja pierniczę, no to chodź. Chodź, wchodź do domu, no wchodź. Nie znam cię. Sorry. Musiałam, bo cię nie chcę, znam. Dobra. Okej. Dobra. To tutaj mamy jeszcze takie coś. I tak widzowie, tutaj mamy takie coś i tu mamy propsy. Propsy głównie można nastawić pięknie. To też jest propsem, ale jest VIPa. Naturalnie. A to też jest propsem. Można mieć takie bronie. Fajne. Można mieć również tutaj to. Aha. Chciałam postawić. Ja nie umiem stawiać tu mebli. Ej, co jest? Dobra. Nieważne. Tak, można mieć takie coś. Można również mieć tu takie coś. Tylko ta lepsza broń jest za VIPa. To jest głupie? Tak. Bomba jest. Bomba nawet, słuchajcie, jest tu. Tylko nie jestem pewna, czy to od tego domu. Tego zestawu. Tu jest to. Okej. Teraz... Ojeju, ojeju, co to jest? O matko jedyna. Co to jest? Ej, widzowie, ja to pierwszy raz widzę. Co jest? Tu jakieś wybuchowe, kurde, narządy. Co to jest? Co to jest? To jest jakaś antena ruszająca się. Okej, a to? A to jest coś po wybuchu. A to? To jest zerwanie ziemi. Ej, ale to jest epickie. Dobra. To już mi się podoba. A czy jak weźmiemy broń i w nich zestrzelimy? Tak.
Nie mogę w niego. O, mogę. Zobaczcie, ale to jest fajna zabawa w ogóle. Mi się ta zabawa podoba. I się chyba nigdy nie znudzi. Pytacie pewnie się, jak zmienić kolory. Tak. I słuchajcie, jak zmienicie kolor, to tylko to na górze się pofarbuje, nie tutaj. Możecie również nazwać na przykład wojska niemieckie XD. Dlatego tak nazwałam, bo tak nazwałam. No dobra, to tak widzowie. I jak wygląda, gdy zamkniecie? Tak. Jak wygląda, gdy zamkniecie garaż? Nie widać tego? Czy jest basen? Nie ma basenu. No dobra, ten dom nie ma basenu, jest bardzo fajny i bardzo polecam wam go. Wojsko niedługo przyjdzie. Tak. No i pa, kochani, bajo.